Siemanko, z tej strony Yuki, jest dzisiaj ze mną Error.
Siemanko.
Dzisiaj pokażę wam serwer PvP Adventure. Tak wygląda spawn, tam jest spawn, tam za mną. To pójdziemy teraz na spawna. Chodź na spawna.
Okej.
Czekaj, F5 włączę. Dobra. Tutaj mamy Ender Chesty, tu tam ja mam takie itemki. Tu mamy informacje. Tak szybko przejadę tam, zatrzymacie sobie filmik. Dobra, TH tu. To jest informacja o VIP-ie. To wyłączę F1.
Sam dodaj, że IP będą mieli w opisie.
No tam będzie IP w opisie, ty mi nie przypominaj. Tu mamy minigamesy, czyli tam Splek jest chyba tylko. A nie, jest jeszcze Bow Spleef. Ale chyba nie ma, nie ma jeszcze Bow Spleef. Nie.
Tak, minigry będą dodawane z czasem, jak będzie rosła liczba ludzi.
No. I nowa edycja, to tam mamy adminów i moderatorów. Tutaj mamy parkour, za który można dostać fajne nagrody w skrzynkach. Teraz pójdziemy na Warp PvP. PvP tu jest. To tu mamy klasy, tu mamy normalne, podstawowe, tu mamy VIP-ów, tu mamy super VIP-ów. Tak, klasa szkielet ma takie coś. No ubiór ma każdy, tylko że ubiór jest taki sam, tylko że kolor zmieniony. Tu jest łuk szkieleta. Tu jest zombie, Enderman, mroczny szkielet, Pigman i Blaze. Tutaj mamy enchanty jakieś, kowadła, lagi, kliki na pewno ustąpią, dobra. Tu mamy warpy, jak na przykład klikniemy na warp młyn, to nas tepnie pod młyn. I na mapkach jest dużo skrzyń, gdzie też są różne itemki. Teraz pójdziemy jeszcze raz na warp PvP. Tu mamy jeszcze warp wieża, czyli to, co jest tam przed nami. Tam o. Plaża to tam jest za wieżą, zaraz tam pójdziemy. Water base to jest to tu, to też zaraz tam pójdziemy. I lava point to pierw może pójdziemy na plażę. Chodź na plażę.
Tak plaża wygląda. Tu już mamy jedną skrzynkę, tu też są itemki. I skrzynki się odnawiają co 7 dni.
Ale będzie to zmienione.
Tak będzie zmienione. Teraz pójdziemy. No tu są różne skrzynki. Teraz pójdziemy na Warp Lava Point. Tu jest takie coś. Tutaj mało osób chodzi, się znaczy tu się mało walczy. Najwięcej się walczy przy wieży i młynie. <clears throat> To tak wygląda tu.
No, gdzie jesteś, bo się zgubiłem? O, jesteś, dobra.
Tutaj jestem. To jest mój pierwszy filmik, ale myślę, że będzie więcej, nie?
Tak.
No. Skrzynek już wam nie będę pokazywał, tam tutaj jest jedna, tam sobie poszukacie. Tylko tu zaraz pewnie nas ktoś będzie bił.
Nie psuj zabawy.
<clears throat> No, tu mamy wieżę, tam na górze jest enchant na 30, nawet pokażę. Teraz sobie wchodź. Zaraz będzie.
A wiesz może, ile VIP kosztuje?
Tam jest na tabliczce. To zaraz możemy pod koniec filmiku pójść tam zobaczyć. Też pod koniec filmiku tam powiem coś o moim kanale, co będzie nagrywane.
Gdzie ty jesteś?
Tak, tu mamy po prawo, mamy top kille, tam kto najwięcej ma killi, milion page to jest admin. Statystyki mamy, zabicia, zgony, kasa to nie wiem też, co to jest. Za zabicie nam mogę pokazać, chodź tu przed wieżę.
Przez wiedzę?
Za zabicie dostaje się fame, tu mamy levele, zaraz.
Dobra.
Kurde, już ktoś mnie bije. Nie bij. Kurde, dobra. To pójdziemy na lava point. Kurde, byłem na spawnie i mogę pokazać. Chodź na lava spawn. Tam, na lava point.
Już chwilkę. Mam.
I za zabicie. Dobra, czekajcie.
A już.
<laughs> No, ile tym można bić?
No bij.
<laughs> Jezu! Ile masz życia? O, jest.
No weź, bo się utopię, no.
Dostajemy jeden fame. Jeden fame to jest tak jakby doświadczenie. Za wbicie poziomu dostajemy jedną złotą sztabkę. A ja mam poziom Poziom 47 jest i tu mamy ten, jak się nazywamy. Jak się ma zerowy poziom, jak się dopiero dojdzie, to się jest nowicjuszem. Później się jest chyba zabójcą, płatnym zabójcą. No ja jestem już legendarnym predatorem. Nie wiem jak kolega.
Chyba też. Zaraz.
Teraz pójdziemy na Waterbase, na Waterbase, Warp, Waterbase.
Też jest.
Dobra, tu mamy 4 Ender Chesty. No to tak wygląda. Tutaj się biją chłopaki. Tutaj jest jeszcze takie, tu wam pokażę, bo pewnie byście tego trudno można znaleźć. Tutaj wchodzimy. Tu też jest skrzynka.
Splega chyba nie pokażemy, ponieważ...
Ale pokażemy lobby.
Okej.
Spec, join. Nie ma chyba tyle osób, że... Nie, są osoby, ale... Nie wiadomo, czy pójdą. Tu mamy więzienie. Ktoś będzie niegrzeczny, to tam uważajcie.
Spleg jest tylko jedna mapka, więc... Ale to, tak jak mówiłem, że...
Ale długo trwa, długo trwa. Za przeklinanie tu tam mamy ten, to ja może to przeczytam.
No...
Za przeklinanie zostajesz przeniesiony do więzienia na 10 minut. Tu mamy jak dołączyć chyba. Dobra, ja przeczytam pierwszą i tak dalej. Witaj w lobby Splegg. Tutaj znajdują się informacje.
Czytaj wszystko.
Zanim Splegg się rozpocznie, oczekuj 5 graczy. Gdy Splegg wystartuje, zostaniesz przeniesiony na arenę Splegg, gdzie otrzymasz łopatę, która po kliknięciu PPM wystrzeli jajko, które po uderzeniu w blok niszczy go, wygrywa ostatni na arenie. No ostatnio był taki evencik mały, gdzie tam 32 butelki expa się dostaje, bo trudno z expem. <clears throat> Tak jak już mówiłem, edycja będzie nowa, nie, za 10 dni, tak admin pisał. Jeszcze pójdziemy na spawn. <clears throat> No to wam powiem, ile kosztuje VIP. I tu, tu. VIP kosztuje... Gdzie tu to jest napisane?
O, mam lagi.
Nie, nic nie ma napisane. No nie, jest. Super VIP 19 i VIP 10 zł. To teraz coś może o kanale, to tam będzie nagrywane pewnie jakiś League of Legends, Minecraft na pewno i może coś z Metina, ale tego jeszcze nie wiem. To chodź tutaj, tam masz homa na tym. No i jeszcze są komendy, to wam tu pokażę help.
Okay.
Okay.
Nie mogę komendy podczas walki. Znaczy nie walki, tylko podczas gry w Splega. Lol.
To wyjdź z Splegg. Tu mamy tam komendy. Help 2. Tu mamy następne. Kit to chyba raczej się nie opłaca wpisywać, bo tam na tabliczkach jest.
Help 3. No to to jest warp i spawn. Gdzie jesteś?
Tutaj są pod spawnem ukryte wyspy.
No to...
I na nich
Tam na nich nic nie ma, tylko jak idzie się na splega i tam się spadnie, to tam są też ukryte skrzynki.
są.
To może się pożegnamy, czekaj, ja to wyrzucę.
Znaczy umieścina.
Tak? <clears throat> No zobaczysz na nagraniu. <laughs> Dobra, chodź się ustawimy ładnie, pięknie. O, widać twoje Y tylko. Dobra. To ja się z wami żegnam, był z nami Error.
No, do zobaczenia.
Cześć.